The idea of time travel was popularized in H.G.
Pojęcie podróży w czasie spopularyzował Herbert George Wells w powieści Wehikuł czasu z 1895 roku.
Wells' 1895 novel, The Time Machine. But the concept of being able to move between the past, present, and future goes back much further.
Jednak sama idea jest znacznie starsza. Występuje w mitologii hinduskiej, świętych księgach buddyjskich, japońskich legendach i na wielkich pustyniach w Ameryce, gdzie miejscowe plemiona snuły opowieści.
From ancient Hindu mythology, Buddhist scripture, Japanese legends, to right here, the great deserts of the Southwest, where Native American tribes spun tales of...
Josh!
Are you Christopher Lloyd?
Pan Christopher Lloyd?
Who?
Kto? Ten aktor.
The actor, Christopher Lloyd.
Actor.
Aktor?
Son, I am a doctor.
Jestem naukowcem. Mam doktorat.
I have a PhD in science.
Dr.
Doktor Brown?
Brown? Doc Brown?
In the flesh.
We własnej osobie. Wiem, co sobie myślicie. Ja, Josh Gates, prawdziwy człowiek, spotykam postać z filmu, doktora Browna. Też nic z tego nie rozumiem.
I need your help.
Potrzebuję pomocy.
Okay, it's a crazy person.
Jasne, on oszalał.
I'm just gonna...
Something has to be done.
Trzeba coś zrobić.
Hey, is that me?
To ja?
Yes, that's you.
Tak jest.
And Michael J.
Michael J.
Fox?
Fox i pan, czyli Christopher Lloyd?
And you, Christopher Lloyd?
Look at the car.
Spójrz na auto.
Is it disappearing?
Czy ono znika?
Precise.
Właśnie.
This event is supposed to happen weeks from now.
To ma się stać za kilka tygodni.
But something's wrong.
Coś się wydarzyło.
And if it doesn't happen for the Michael J.
Jeśli fundacji Michaela J.
Fox Foundation, well, trust me, it has to happen.
Foxa się nie uda, wierz mi, musi się udać.
So what can I do?
Co mam zrobić?
Find this handsome older man.
Znajdź tego przystojniaka.
Find the car.
Razem odprowadźcie wehikuł czasu do Michaela.
Get it to Michael. The future depends on it.
Od tego zależy przyszłość.
Any more questions?
Masz pytania?
Just one.
Jedno.
You built a time machine out of a Tesla?
Zbudował pan wehikuł czasu na bazie Tesli?
I didn't build it. It's a firmware update.
Nie zbudowałem. To zwykła aktualizacja.